Wydałem na rower więcej niż na swój samochód. Ciekawe, co powie moja żona. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć jej reakcję. Ale najpierw to ja zobaczę swój rower po raz pierwszy. No wow. Czarno-białe, ale w tej prostocie jest to największe piękno. Chyba dzisiaj będę z nim spał. Milena na kanapę, <laughs> rower do łóżka. Myślałem, że kupowanie roweru jest proste. Wchodzisz do sklepu, płacisz i wychodzisz z rowerem. Ale okazało się, że nie. Najpierw był bike fitting z fizjoterapeutą.
Bike fitting to personalne dopasowanie roweru do ciała i możliwości ruchowych, a nie odwrotnie, tak aby uniknąć kontuzji i przeciążeń.
Nigdy nie jeździłem w takiej pozycji.
Zasadniczo to dobrze, nie wypracowałeś jeszcze złych nawyków. Za chwilę nauczę Cię, jak poprawnie zajmować pozycję na siodle i orientować nadgarstki na kierownicy.
Dobra, to jaki ten rower będę miał?
Michał, wobec niestandardowego zasięgu rąk potrzebujesz roweru o specyficznej geometrii, odpowiednio wysoko i blisko ustawionej kierownicy.
Nie krzycz, nie denerwuj się. Mówiłem już o tym, że dzisiaj śpię z rowerem, więc dla ciebie będzie kanapa.
Uhuhu. No piękny. Mnie przeraża jego cena, ja bym się bała, że wiesz, w sensie boję się No właśnie, na przykład.
Że się przewrócę jak ostatnio. To jadę przejechać Majorkę naokoło.